Dzień dobry. W tym odcinku o pędzlach. O pędzlach nie wszystkich, tych, które mam, tak zwanych pędzlach warsztatowych. Że co? Że to nie warsztatowy? No, jakżeż nie. Typowo warsztatowy pędzel. Co prawda ja noska sobie nie pudruję, ktoś inny sobie nim pudrował. A może nawet nie pudrował. Może on został kupiony po prostu gdzieś tam, gdzie sprzedają takie pędzelki do pudrowania, ale on jest bardzo, bardzo, bardzo fajny, bardzo potrzebny w warsztacie. On nie jest szczególnie jakoś tam chroniony przed pyłem, ale jak na przykład trafia do nas na stół zapaćkany pyłem jakiś obiektyw, no to wstępnie trzeba go jakoś potraktować, usunąć chociażby te luźne, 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 luźne e, części, które się gdzieś tam, jakieś tam pyły, jakieś tam coś poza. Pierwsze to jest takie mechaniczne, może nawet rozluźnienie, później trzeba to przedmuchać, a później jeszcze poddać to innym procesom czyszczącym, myjącym, konserwującym soczewki, ale nie o tym chcę mówić. Dzisiaj chcę mówić, w ty-, dzisiaj w tym odcinku chcę mówić o pędzlach. To jest taki pędzel właśnie, taki na pierwszy, na pierwszą linię, taki powitalny. O, to jest taki pędzel powitalny dla obiektywów, a nie tylko dla obiektywów, bo jak trafia się na przykład jakiś taki aparacik ciekawy, nie? Zwrócił z frontu jakiegoś, tutaj ktoś go, nie wiem, postrzelał, spawał. O, e? Ciekawe. A to można sobie, nie wiem, przepędzelkować cały ten. Oczywiście on jest czysty, więc ja tutaj sobie na warsztacie to pozwalam tak poglądowo to, to robić, ale jak jest naprawdę jakiś zagnojony strasznie, to robię to gdzieś tam na dworzu, jak to mówią w niektórych rejonach naszej pięknej ojczyzny. Dobrze. Co, jakie jeszcze pędzle? Idąc tak powiedzmy w kategoriach doskonałości, czy powiedzmy, chociaż on jest bardzo delikatny, syntetyczny jakiś tam z czegoś, a może nie syntetyczny, ale mięciutki, fajny. Nie rysuje, nie porysuje obiektywu, a usunie to, co trzeba. A jak są jakieś takie cięższe rzeczy, cięższe frakcje, niekoniecznie na obiektywach, a może na obiektywach, ale na, gdzieś tam na, na tubusach, jakieś, jakieś, jakieś trochę wapna, zaprawy z budowy, albo jakiś tam reporterskich trofeów w postaci, o, na przykład gdzieś tam na pastwisku fotografował fotograf krówki i wpadł do tego, co z krówką wypada z drugiej strony pyska, znaczy z drugiej strony krowy. Z jednej strony ma pysk, a z drugiej strony coś tam wypada, więc czasami zdarza się, że fotoreporter wpadnie do, właściwie może nie całe, ale jego obiektyw wpadnie razem z aparatem i to później, zanim do mnie przyjedzie, to, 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 to wyschnie, więc trzeba to wpierw opiłować jakoś takimi pędzlami, a za dwa złote kupionymi gdzieś tam w marketach budowlanych. Mniejsze, większe, bardziej poobcinane, żeby po prostu to było sztywne takie, takie o, do zamiast szczotki drucianej. Do bardziej subtelnych takich tutaj na przykład już. One są brudne, bo one gdzieś tam pracowały po jakichś takich brudnych obudowach aparatów i one są takie zgrubne. Ten, no, widać po nim zasługi już takie wielkie, różne tutaj benzyny, rozpuszczalniki były na nim. Albo on był moczony. One sobie gdzieś tutaj leżą, czekają na zastosowanie. Dobra. Następny gatunek pędzlów, jak to powiedziała mi pewna pani sprzedająca. Pędzlów u nas takich nie ma, proszę pana. A ja mówię, a jak to nie ma? Ona mówi, tam u malarzów pan kupi. Aha, ja mówię, dobrze, u malarzów. Poszedłem do takiego sklepu artystycznego. No cóż, o na przykład takie kupiłem. One mi służą, te takie szersze, odpowiednio miękkie, te o na przykład tego rozmiaru, służą mi do mycia helikoid. Co to helikoida? No, obiektyw jest zbudowany z takich różnych elementów, które chodząc w sobie na różnych gwintach, i te gwinty nazywają się, jeden z nich nazywa się helikoidą. I te wszystkie inne zakamarki, które są zapaćkane starym smarem, odmoczone. Ja tutaj nie będę streszczał nawet procedury tego, tego zwanego C L A, czy tam C L A po polskiemu. No, po prostu później tym pędzelkiem myję to, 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 to myję. On jest delikatny, też brudny jest od jakiegoś tam smaru. Czy, czy, nie, on jest od grafitu akurat. Aha, no tak. I o, nawet palec mi pobrudził. I one są do takich celów używane. Te natomiast używam do nakładania smarów, o których będzie mowa w innym odcinku. Do nakładania smarów na wspomniane helikoidy. Cieniutkie, bo smar należy nakładać delikatnie.
Delikatnie. I w zasadzie mam ich, każdy jest inaczej oznaczony. Tutaj jest opis Ciatim, tutaj jest opis jakiś tam inny. Japan, aha, Japan jeden. Do smarów właśnie japońskich, radzieckich, sowieckich jeszcze wtedy, bo w tej chwili już tych smarów nie produkują. Do tych właśnie Heliosów i tych wszystkich innych. No to o smarach będę mówił. No ale tu chodzi o to, że żebym nie musiał za każdym razem ich płukać czy mieszać tych smarów, bo ja jednak dbam o to, żeby odpowiedni obiektyw był smarowany odpowiednim smarem. Właściwie nie obiektyw, tylko helikoidy tego obiektywu. Tutaj już jest taka, powiedzmy, wyższa, najwyższa półka do podmalowywania. Nie będę wyjmował. Do takich prac kosmetycznych. Kurczę pieczone. To nie może być w Polsce produkowane, tylko gdzieś tam na zachodzie, naszej, za zachodnią naszą granicą. Co to taki w końcu pędzel? Ale nie! To jest z ogona wiewiórki. A, u nas chyba nie ma takich wiewiórek. No dobra. Tutaj mamy takie pędzle już bardziej, bardziej takie... <laughs> Jeden z moich znajomych mówi takie sexy. Ja mówię, co niby sexy w takim pędzlu jest? No wiesz, no, one już takie są. Ja mówię, nie wiem, co ci z głową się stało, ale jakie sexy. Ten jest w osłonie, ponieważ on tak stoi sobie pionowo, ta, ta torebka foliowa, czy tam strunowa jest na nim i chroni go po prostu przed, przed pyłem. Ja nie chcę, żeby na niego leciał pył. On jest czysty mechanicznie. Przynajmniej tak mi się wydaje, wolno od pyłów, ale to może niekoniecznie. To jest też do takiego czyszczenia już zrobionych obiektywów, gdzie się przylepi jakiś pył na soczewkę i trzeba... A, dmuchawka niekoniecznie chce ją usunąć. Czy tam nie radzi sobie, to ja takim pędzelkiem tylko myk, pyk, pyk, pyk po soczewce. Tu akurat poświęcę sobie się i tą soczewkę na przykład wezmę, znaczy ten pędzelek wezmę do tej soczewki, na przykład ona już jest taka super tego zapakowania do wysłania do klienta, a tutaj ja sobie biorę tego pyk, pyk, jeszcze tu, bo się dmuchawka nie chce do tego dobrać, więc jeszcze tak, e, jeszcze, jeszcze to, o, o. A może rylcem? Nie, no dobra. I już. I to by było tyle na temat pędzli.
O moim warsztaciku fikumiku. A nie, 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 nie. Tam w którymś odcinku, szorciku czy jakimś innym było o tym. A dlaczego on jest? A on jest do tego, to jest taki właśnie mój bardzo fajny przyjaciel, że jak mi się tutaj zrobi jakiś bałagan, coś ja sobie tam wyjmę, coś mi się wysypie, albo gdzieś tam się podczas czyszczenia jakiegoś obiektywu czy czegoś tam innego, jakieś pyłki mi się zgromadzą. Hehe. No to co? To ja sobie to biorę na przykład o takie coś. Kupuje się mięso. Trzeba kupić mięso jakieś tam. Takie coś. To akurat idealnie pasuje, tutaj nie widać tego, ale tu jest taka szuflada wysuwana i to idealnie pasuje. To, to jest po prostu mój śmietnik warsztatowy, podręczny. O, tak to wygląda. I jak ja sobie tutaj to tak zmiatam, zmiatam, nie widać tego, bo to jest poza kadrem. A może ja pokażę. O, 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 o. O, o. Chociaż to nie bardzo tutaj prawdę ja pokazuję, bo tutaj są te krawędzie, na których się zatrzymuję, ale niech będzie, że się nie zatrzymuję, bo mam jeszcze taki odkurzaczyk malutki, którym to właśnie wyciągam. Ale takie zbieranie po tym to, to właśnie ten pędzel, ten pędzel zwykły, taki kupiony gdzieś tam, a, produkt polski, proszę bardzo, takim, a, bo my się takimi małymi kalibrami nie zajmujemy. Duże produkty. No dobra. Dziękuję. I mam nadzieję, że do następnego razu, jak Bóg pozwoli.